Witajcie w domu naszych marzeń!
<laughs> Wyluzuj, mak przecinak.
To tylko makieta. Sprawmy, żeby prawdziwy Crystal Bright House był idealny!
Będziemy mogli razem spędzać każdą chwilę do końca naszego życia.
<laughs> Co?
Od teraz będzie epicko!
A ja pokażę temu maluchowi, jak się robi półkę. Bo wiecie, mam mega talent do majsterkowania. O, upsik.
Jest dużo do zrobienia, ale dokonamy cudów, jeśli będziemy współpracować. Myślę, że warto zacząć od... Entuzjazm! Podoba mi się! <laughs> Czekajcie chwilę!
No elo, Pipersi! Zapraszam was dziś do latarni na wypasiony super remont!
Kilka małych ruchów, trochę farby też i zmiany w mgnieniu oka.
Od razu ładniej jest!
Bo mówią więcej kopyt i praca lżejsza, a praca z przyjaciółmi zawsze przyjemniejsza. Praca bre, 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 sporo mamy jej, a ja nie boję się, z tobą dużo łatwiej jest. Praca bre, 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 plany spełnią się, gdy pracujemy razem, to proste jest, proste wszystko jest.
Znalazłam świetny kolor, tak.
Tak, przecież wiesz, że się na tym znam.
Działamy w mgnieniu oka!
Będzie pięknie, taki jest plan!
Bo mówią, każdy kucyk ma w sobie magię.
Tak.
Gdy pomoc ci potrzebna, możesz liczyć na mnie. Praca bre, bre,
To urocze miejsce zasługuje na królewskie traktowanie! Wielkie marzenie dla takiego małego domku.
Hej!
<laughs> Potrzebuję więcej! Więcej!
Proste jest, proste wszystko jest. Proste wszystko jest.
Fanart! Hej!
E, kucyki, może byśmy się tak skupili?
Max Niepalot!
<laughs> Wielozadaniowość!
Sztuka designu! Autorska ściana!
A ja nie boję się, z tobą dużo łatwiej jest.
E, e, o, jak? Daleko? O, jeszcze!
Gdzie postawić lokaja robota śniadaniowego?
Pomocy!
Pomocy!
Moja lodowa rzeźba się topi!
Brokat! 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 Brokat!
Brokat!
Spełnią się, gdy pracujemy razem, to
O, to jest naprawdę ładne.
Ha! Brokat! Brokat!
Ciągle jest krzywo!
Kucyki!
Nie! Nic z tego nie rozumiem. Myślałam, że współpraca to będzie coś prostego, ale okazuje się, że jest straszny chaos.
O.
Tak mi ciebie brakuje. Zawsze potrafiłeś mi najlepiej doradzić. A właśnie teraz tak bardzo tego potrzebuję. Chwila, może tak właśnie mam pomóc moim przyjaciołom. Zebrać ich razem i wskazać sposób. <laughs> Mua. Dzięki, tato. Dobra, moi drodzy, przestańcie! Wiem, że wkładacie w to wszystko masę energii, ale ta praca powinna nas jednoczyć, a nie rozdzielać. A na razie jest...
Mega bałagan.
Ta, ja nie chciałam nic mówić.
Już przestałem cokolwiek ogarniać.
Jakaś totalna remontowa porażka!
Żadna porażka, tylko nieskończona praca. Chodźcie, kochani, damy radę. Wszyscy razem.
Praca wre, wre, wre. Plany spełnią się, gdy pracujemy razem, to proste jest, proste wszystko jest.
Powoli, powoli!
Sporo mamy jej, a ja nie boję się, z tobą dużo łatwiej jest. Praca wre, wre, wre. Plany spełnią się, gdy pracujemy razem, to proste jest, proste wszystko jest.
Powiedzcie przyjaźń!
Jeszcze piękniej niż sobie wyobrażałam.
Zostaw to, Mak Przecinak!